Myślę, że dla teściowej najlepsze będzie ciasto. Wiesz co? Zabawna sytuacja, bo ja teraz też jestem u swojej teściowej i tutaj mamy składniki, z których będziemy robić to ciasto. Dobra, zaczynamy od bułki tartej. Całą wpierdalamy. O kurwa, ile tego jest. Potem dodajemy mleko łaciate, zagęszczone. Jak już mamy taką breję, wpierdalamy kiełbasę, tylko pamiętajcie, musicie ją ukryć, żeby teściowa się nie skapnęła. O. Potem trochę cukru pudru. Potem dodajemy serek waniliowy od Romelecza. O kurwa, jaka breja. Następnie to mieszamy. Kurwa. Dolewamy trochę gorącej wody z czajnika, trochę. Następnie wrzucamy jakieś słodkości. Musimy jeszcze to dobrze wymieszać mikserem. Kurwa. Nie chce się wyjąć, jebany. Nie wiem, jak twoja teściowa, ale moja lubi sobie czasami porządnie gulnąć, więc dolewamy trochę spirytusu. O kurwa, za dużo. No i na koniec wstawiamy do piekarnika na jakieś 3